Dzień dobry kochani, ja mam na imię Monika i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Kochani, dzisiaj zapraszam Was na taki lekki i przyjemny odcinek. E, pokażę Wam nowe rośliny, które trafiły do mnie. Będą to zdobycze, można to tak nazwać, bo to były roś-, bo to są rośliny, które udało mi się zdobyć w naprawdę fajnych, dobrych cenach. Część będzie pochodzenia marketowego, <laughs> że tak to nazwę, a kilka roślin będzie z giełdy kwiatowej. I o nich też Wam troszeczkę opowiem, bo to są naprawdę fajne sztuki, które u-, udało mi się upolować. Ale zacznijmy może od tej oto roślinki. Jest to patyczak, którego kupiłam w Netto już jakiś czas temu, nawet nie wiem, czy nie jakieś dwa miesiące, troszeczkę zwlekałam z nagraniem tego filmu. On już się u mnie nawet zadomowił, ponieważ tutaj są takie jaśniutkie końcówki, są to nowe przyrosty, które już pojawiły się u mnie. Kupiłam go chyba za jakieś coś koło piętnastu siedemnastu złotych. Naprawdę ładną, zdrową sadzonkę. Jest nieprzesadzony, tak zaglądam, jest nieprzesadzony w doniczce dwunastce i szczerze mówiąc boję się go przesadzać. Boję się go przesadzać, ma sucho. Zaraz go podleję, bo ma troszeczkę sucho, więc podlewam go tak, słuchajcie, oszczędnie, tak raz na dwa tygodnie, żeby nie przedobrzyć. No na razie jest ok, ale boję się naprawdę tego przesadzania. Mam takie doświadczenie raczej średnie z przesadzania starców, z przesadzania właśnie takich sukulentnych roślin. No zobaczę, na razie jest, żyje, ma się dobrze, więc nie będę za bardzo kombinować. Zaraz go podleję. Tak jak mówiłam, raz na dwa tygodnie średnio go podlewam, niezbyt dużą ilością wody. No wygląda na zadowolonego, ale jak nam pójdzie dalej współpraca, to się okaże. Już kiedyś miałam patyczaki e, jakiś czas temu, ale szczerze mówiąc, to nie pamiętam, co się z nimi stało. No nieważne, w każdym bądź razie próbuję jeszcze raz. E, próbuję jeszcze raz i tak się rozglądam, co Wam teraz pokazać, więc to była zdobycz marketowa. Jest jeszcze jedna zdobycz marketowa, której tutaj nie mam, dlatego że pojawi się w osobnym filmie. Będzie tam też przesadzanie tej mojej zdobyczy. To teraz już przejdźmy sobie może do giełdy kwiatowej. Słuchajcie, wybrałam się na giełdę kwiatową. To jest pierwsza roślinka, którą udało mi się tam dorwać. I jest to hoja, hoya tricolor. Kupiłam ją tylko i wyłącznie dlatego, że chciałabym zagęścić swoją, która zresztą wisi mi tu nad głową, więc ją Wam pokażę. I to jest e, no taka marniutka <laughs> hojka.
I właśnie złamałam jej liść. No trudno, a, tak bywa. Złamałam jej liść i chciałam właśnie ją zagęścić. O, jaka jesteś zakurzona, e, przesuszona. E, właśnie złamałam nowy liść, więc e, to tak do kompletu. Spójrzcie, tutaj jest pęd, który jest mocno e, przesuszony. On, to jest chyba jedna e, z niewielu roślin, a już hoja to chyba jedyna, którą mam w ziemi i w ogóle tu jest skorupa, jest tutaj sucho, jest strasznie. To, że ona w ogóle jeszcze żyje, to jest cud, bo ja ją bardzo dużo razy przesuszyłam. Wisi w oknie wschodnim. Te liście są totalnie zwiotczałe. Nie sięgnę konewki. Dobra, nie sięgnę, więc nie będę e, się tam zbytnio... E, dobra, nieważne. Zaraz pójdzie pod prysznic w każdym razie, dlatego że no, zakurzona jest strasznie. Zakurzona jest strasznie. Wisi przy otwartym oknie, więc ten kurz tutaj na niej się częściej osadza. No a to jest właśnie ta sadzoneczka, którą mam zamiar tutaj dosadzić i zagęścić. Może zrobimy to razem. Chyba ją wsadzę też do ziemi, do jakiegoś luźnego, takiego przepuszczalnego podłoża. Słuchajcie, ta hoja, jak widzicie, trzydzieści złotych. Myślę, że to jest bardzo dobra cena. A tak w ogóle to udało mi się ją kupić za dwadzieścia pięć złotych. Zaraz Wam powiem dlaczego. E, więc ta cena tak naprawdę jest, e, była taka, ale ja ją kupiłam za dwadzieścia pięć złotych. Duża, ładna, zdrowa sadzonka. Powiem Wam, że jak oglądam czasem na internecie, bo już jakieś kilka razy się czaiłam na to, żeby dokupić sobie tutaj mm, hoję do zagęszczenia tej, no to te ceny e, były duże, może nie tyle wyższe, co te sadzonki były malusieńkie. Naprawdę były malusieńkie, więc ta za dwadzieścia pięć złotych myślę, że to była bardzo dobra okazja. Strasznie wygląda ta hojka. Normalnie męczy mnie tutaj, no mam wodę w słoiku jakimś. Dobra, mam nadzieję, że nie wyleję. A przy okazji ją tu trochę podleję. Niech się napije. Chociaż trochę nie będę jej zalewać, bo jest naprawdę tutaj sucho. Później trafi pod prysznic. No a później zabierzemy się za przesadzanie. Także to jest pierwsza z roślinek. Ja ją może tutaj sobie jakoś odwieszę z powrotem do tego okna. Rzadko je tutaj ściągam. I właśnie, sekunda, jest, poszło. Dobra, bo mi zajmuje tutaj miejsca troszkę. Więc to jest pierwsza hoja i skusiłam się na jeszcze jedną hoję. Tą hoję również kupiłam za dwadzieścia pięć złotych. Słuchajcie, tak naprawdę ta tricolor kosztowała trzydzieści, ta kosztowała dwadzieścia pięć, ale udało mi się te dwie hojki e, kupić za pięćdziesiąt złotych, więc można powiedzieć, że ta dwadzieścia pięć, ta dwadzieścia pięć. Tą kupiłam również z myślą o zagęszczeniu tej, którą już posiadam. Spójrzcie.
To jest hoja, za którą zapłaciłam już nawet nie pamiętam ile, ale na pewno nie dwadzieścia pięć złotych. <laughs> To możecie mi wierzyć. E, no, jest w seramisie, ale ona mi tak, kurczę, ciężko rośnie. Naprawdę ciężko. Nie wiem, no niby nie gnije, niby tutaj liści jakoś nie zrzuca, ale nie wiem, czy to kwestia była stanowiska. Nie mam pojęcia. W każdym bądź razie stwierdziłam, że no za dwadzieścia pięć złotych to kupuję tą piękność, która tutaj też miała jeszcze jeden ładny, duży liść, ale przez przypadek ułamałam. I tutaj szły jeszcze pędy, ale gdzieś tam chyba... O, ten też jest martwy pęd, więc ten też będę musiała wyciąć. Ale są tu dwa zdrowe i myślę, że z tego coś tutaj, mam nadzieję, pójdzie. No nic, to będę na pewno przesadzać, więc jeżeli mi się uda, to też zrobimy to razem, ale to będzie takie przesadzanie, słuchajcie, właśnie nie wiem, czy do seramisu, czy do zwykłego podłoża. To się jeszcze okaże. Dobra, na razie odkładam. Więc to była druga hoja. Więc te dwie hoje udało mi się kupić za pięćdziesiąt złotych. Więc myślę, że to była bardzo fajna okazja. I teraz pokażę Wam tak naprawdę chyba ostatnią roślinkę, którą kupiłam ostat-, na giełdzie. Poczekajcie, chciałam sobie coś rozłożyć, żeby za bardzo nie nasypać, ale może tak to zrobimy. Trochę mniej tutaj. Albo najpierw Wam pokażę. Taka oto peperomia. Prześliczna. O drobniutkich listeczkach, które przypominają malutkie żółwiki. Ona jest rośliną taką przewieszającą się i tutaj zerkam. Nie, myślałam, że to jakiś przędziorek, ale nie. Jest roślinką przewieszającą się i ja ją teraz chcę rozpakować. Specjalnie ją trzymałam, nie ruszałam, żeby zobaczyć ją razem z Wami, móc tutaj rozpakować i pokazać Wam, jak ona wygląda. I tej rośliny boję się najbardziej. Ja miałam kiedyś bardzo dużo peperomii i zrezygnowałam z tych roślin, bo gdzieś nie mogliśmy się dogadać. Gdzieś problem tkwił w moim podlewaniu. Tutaj troszeczkę listeczków opadło. A, no i najważniejsze, słuchajcie, tą e, peperomię kupiłam za dziewięć złotych. To jest doniczka, ja wiem, czy to będzie dwunastka albo dziesiątka, chyba dziesiątka. Dziesiątka, taka śliczna, gęsta roślina, słuchajcie, zapłaciłam za nią dziewięć złotych, więc jak ją zobaczyłam w tej cenie, to stwierdziłam, że no, no grzechem byłoby tego jej nie kupić. E, poczekajcie sekundę, bo ja ją teraz pierwszy raz dopiero tutaj rozpakowuję, że tak powiem, i e, żebym tutaj nie znalazła jakichś niespodzianek, ponieważ roślina, e, jeszcze jedna nowość roślinna z marketu, którą sobie kupiłam, niestety była z towarzystwem wciornastków. Jest już po opryskach, jest już przesadzona, kręciłam film na ten temat, więc to stwierdziłam, że pójdzie już w osobnym odcinku. Także ten myślę, że ukaże się pierwszy, a tamtą roślinę pokażę Wam w osobnym filmie. Dobra, ja sobie może trochę na przyspieszeniu tutaj rozplątam. Pokażę Wam ją w pełnej okazałości.
No dobrze, troszkę ją rozplątałam. Powiem Wam, że tutaj mi się posypało tych listków. Nie wiem, czy one są pouszkadzane, czy ona się po prostu obsypuje. No zobaczymy, jak mi to pójdzie tutaj wszystko. W każdym bądź razie powiem Wam, że zaglądam podłoże, chciałam zobaczyć, jakie jest i jestem przerażona faktem, że będę musiała ją przesadzić i na razie tego nie zrobię, bo boję się tak samo jak w przypadku właśnie tego patyczaka. Ona mi się obsypuje. Wydaje mi się, że to jednak, chociaż nie, może to były jakieś uszkodzone listeczki małe, które gdzieś tam podczas tego rozpakowywania się mm, uszkodziły. No, wygląda na ładną, zdrową roślinę. Te listeczki są tak drobniutkie i naprawdę przypominają takie małe żółwiki. Prześliczna roślina. Nie wyobrażam sobie jej przesadzenia. Będę ją po prostu oszczędniej podlewać, bo tam jest mokro w ogóle, chociaż ona już stoi u mnie chyba z tydzień albo z półtora, <laughs> taka zapakowana w ogóle w ciemnym miejscu, może przez to zaczęła trochę opadać. I tak się zastanawiam, słuchajcie, ja ją dam do okna, bo ja jej naprawdę nie chcę przesadzić. E, za... Keramzyt, to tylko keramzyt. Zabiorę stąd tą biedną hoję. Taką, to jest jedna z pierwszych, chyba na pierwszych filmach, jakie zaczęłam nagrywać, to pojawiła się ta hoja. Ona jest z zielonego parapetu. Słuchajcie, wygląda strasznie, naprawdę. Wszystko przez to, że ona tam, że ona tam, momencik, ja sobie tylko wyleję, bo tu mam jakąś wodę w tym, ale chyba nie dam rady. E, no nie, będę musiała umyć tą doniczkę, nie, nie sięgnę. E, ona sobie po prostu, to była jedna z pierwszych roślin, malutka, e, ale jest tak zaniedbana i tutaj w ogóle widzę, że chyba sporo tutaj jest tych korzeni, bo aż ta doniczka jest taka twarda, więc ona wymaga naprawdę szybkich zabiegów pielęgnacyjnych. No i ten złamany liść, który gdzieś tam leży. <laughs> No nic, kochani, to ja zabieram się w takim razie za mycie tej hoi. Zresztą te też pójdzie pod prysznic, bo widać, że jest taka obsypana ziemią, prosto ze sklepu. Będziemy je przesadzać. Co do peperomi, to powiem Wam, że mam delikatnego stresa, więc jeżeli macie tą peperomię i, i możecie mi coś tutaj poradzić, co z nią zrobić, czy ją ruszać, czy jej nie ruszać. Podejrzewam, że najlepiej podlewać ją od dołu, pozwalać jej przeschnąć. Podłoże powinno być przepuszczalne. No, nie wiem, jak to zrobić, jak ją w ogóle wyciągnąć. Przecież jak ja ją ruszę, to ona się połamie. Cała. Nic tu od spodu nie wychodzi. Mokro ma. Na razie ją zostawiam w takiej formie, w jakiej jest. Czekam na Wasze wskazówki <laughs> i rady, bo naprawdę troszeczkę się boję. Tutaj jest jeszcze ten patyczak, który jak na razie w tym podłożu produkcyjnym radzi sobie bardzo dobrze, więc też go nie ruszam. No co do hoi, to tutaj już po prostu się zastanawiam, czy pójdą do, do seramisu. Myślę, że chyba do seramisu jednak e, dam.
Te hojki, bo ona, przepraszam, ruszyłam coś tutaj, bo ona sobie tutaj nawet w miarę radzi. Myślę, że wszystko to jest kwestia zmiany miejsca. Także dobrze, na dzisiaj to będzie tyle. E, pokazałam Wam kilka roślinek, które trafiły do mnie właśnie z marketów i z giełdy kwiatowej. Na giełdzie kwiatowej naprawdę można upolować fajne okazy w dobrych cenach, także jeżeli macie możliwość, to zaglądnijcie. Chociaż ja się czasem tak wzbraniałam przez dłuższy okres, bo ja miałam wrażenie, że tam tylko są storczyki. <laughs> Nie, nie są tylko storczyki. Kiedyś naprawdę tych roślin było dużo, dużo mniej. Teraz można trafić na naprawdę cudne okazy, w, nawet kolekcjonerskie rośliny w dobrych cenach. Także odsyłam Was na giełdę. Nawet chyba tajka była na giełdzie, tylko że w cenie, o, takiej średniej. Te marketowe były jednak lepsze. Także nie wszystkie rośliny, ale dużo można spotkać roślin ładnych w dobrych cenach. Dobrze, kochani, kończę. Zabieram się za sprzątanie. Idę umyć doniczkę, powieszę tą peperomię w oknie. No i zapraszam Was na kolejny film. A teraz trzymajcie się cieplutko, dużo słońca i wyższych temperatur, bo jest strasznie zimno. Wszystkiego dobrego. Pa, pa!